Cześć, jestem Kasia, jestem fizjoterapeutką i dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia wskazane w rekonwalescencji po przebyciu COVID-19. Zaczynamy. Marsz w miejscu i uderzenia w przód. Uwaga, zmiana ćwiczenia, pajacyki, szeroko ręce, szeroko nogi. Ważne, żeby ćwiczenia po przebyciu COVID-19 opierały się na zwiększaniu ruchomości klatki piersiowej, angażowały jak największą ilość grup mięśniowych i uruchamiały całe ciało. Zmiana ćwiczenia. Stajemy w wykroku, ręce z przodu, na zewnątrz, wracamy do środka. Zmiana strony, wykrok drugą nogą, z powrotem, na zewnątrz, do środka. Zwiększeniem trudności tego ćwiczenia jest wykonywanie wykroków krok po sobie. Czyli zmieniamy od razu wykrok i ręce łączymy w jedno ćwiczenie. Dziękuję. Jeśli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej, wejdź na stronę www.aquaaerobik.pl.